Witam, witam was bardzo serdecznie z tej strony Dominik Games Poland. Jakiś czas temu zaczęliśmy tutaj ogarniać ten port. Miał być odcinek z budowy tego portu, ostatecznie go tylko pokazałem. A w dzisiejszym odcinku mam nadzieję, że teraz już nie będzie takich problemów, że timelapse będzie z fajną muzyczką. Ale dociągniemy ten port do końca. Jak widać, tam już nie ma tego dźwigu jednego, co tam zbudowałem. O. Komitet powitalny widzę, idzie do nas, ale się spali. Więc no. Tak więc. Tego dźwigu już nie ma. Przed chwilą go sobie usunąłem. O, akurat zginął ten zombie. No i co? Za to za mną stoi nowy dźwig, nowa wersja. Dlaczego usunąłem w ogóle ten dźwig, się zapytacie tutaj. Ponieważ tutaj on przeszkadzałby temu statkowi w wypłynięciu i to by też dziwnie wyglądało. Natomiast tutaj ten dźwig, zrobimy mu tu jakiś taki tor, na którym on by rzekomo by jeździł. Coś w stylu tego toru pod tym dźwigiem w stoczni. I jeszcze jedno, tutaj. Tutaj zrobimy tor i tak jak jest w tej stoczni tam, że ten żuraw będzie tu jeździł, tu będzie miał jakieś te kontenery i on to będzie pakował tutaj. Natomiast w tym miejscu, nad tym statkiem zrobimy sobie to coś, co tu jest, tą taką tutaj osuwnicę. Natomiast później, w późniejszych etapach jeszcze tutaj, to byśmy sobie na pierwszym timelapse zrobili, a potem byśmy się zobaczyli, jakbyśmy to zrobili, tutaj te dźwigi i suwnice. Natomiast w następnym timelapse byśmy sobie to ogarnęli, tutaj ten teren. I tu by może powstał magazyn, coś w stylu tej fabryki. Tylko to znowu bym musiał w sumie taki magazyn w stylu tej fabryki, z tego samego nawet materiału, z tych cegieł. Tylko nie już taki wielki, główny jak te fabryki. No i tak by to tutaj wyglądało. Nawet zabudowania by tu takie industrialne pasowały, bo to taka industrial, Minecraft Industrial. Więc tak, ja już się nie pieprzę. Na pewno zrobię tak, teraz sobie zrobię jeszcze tutaj te kontenery na tym statku.
No, tak więc widzimy się po timelapse, na którym to będę robił. Ja go sobie na live zrobię, tego timelapse, potem go zmontujemy, no i widzimy się później.
Witam, witam was bardzo serdecznie. Tutaj już timelapsik został zrobiony i mamy już nawet pierwszy tutaj fragment magazynu. No, tak więc dołożyłem tutaj żurawia. Tak, został wybudowany tutaj żuraw, tu jeszcze jakieś cegły mam, ale to wykorzystamy sobie za niedługo. No i co? No tutaj bardziej rozświetliłem. Lampy takie w porcie zrobiłem. No i kontenery na tych statkach dodałem. Tu tą drugą suwnicę dobudowałem. Tutaj tego żurawia. No i tutaj zbudowałem taki magazyn z takimi wielkimi pojemnikami. Coś bardziej takiego magazynowe kontenery. To jeszcze trzeba dach zrobić, ale to też się zrobi. Natomiast tutaj, w tym miejscu, przy tej kaktusiarce, zamierzam zbudować tu niżej magazyn jeszcze jeden.
Czy może by tak tutaj obudować tego żurawia? Tak, tu obudujemy. No i tu się to podniesie jeszcze o jeden. Tak się właśnie zastanawiam, bo tu gdzie była ta farma oczywiście. Nazbiera się tutaj szkła. Natomiast w planach mam jeszcze zbudowanie tutaj takich jakby tu na tym środku tu jeszcze w tej części zrobimy taki magazyn na jakieś takie zbiorniki z paliwem na przykład. A tutaj będzie kolejny, tu będzie silos na zboże, zbiorniki z paliwem, a tu jeszcze jeden taki magazyn jak ten tutaj. To będę zaś musiał nakopać dużo drewna. I tak to będzie tutaj wyglądało cały ten port. Może tutaj się połączy to jeszcze z tą mariną tutaj. No, ale tak to tutaj właśnie wygląda. Tutaj fajne takie, zrobiłem fajny ten magazyn taki. To jeszcze tam pod koniec live'a budowałem, żeby było. Natomiast tutaj, no ten port już całkiem przyzwoicie się tutaj prezentuje. No, i myślę sobie nad tym, żeby tutaj ten dach był szklany, więc zrobimy ten magazyn ze szklanym dachem. Tak więc ja za chwilę, jutro albo pojutrze, będę robił live'a, na którym to będziemy sobie kontynuowali naszą tutaj budowę. Czyli zrobimy sobie te zbiorniki tutaj oraz ten drugi magazyn.
No, tak więc widzimy się po drugim timelapse.
No dobra, tak więc jak widać, port został tu już zrobiony. Dobudowałem sobie te tutaj zbiorniki na ropę oraz dwa tutaj takie fajne silosy, no i ten jeden magazyn, co będziecie mogli jeszcze zobaczyć już po pożegnaniu na ostatnim z timelapsów. Tutaj mamy taki silos, tutaj dynki i w tym silosie znajdują się właśnie jakieś składowisko dyniek i melonów. Natomiast tutaj w tym drugim silosie postanowiłem, że tutaj znajdzie się siano. Tak trochę siana jest. No i mamy. Tutaj jeszcze tego nie dokończyłem, no ale to już sobie kiedyś tam dokończymy. Ale zrobiłem tutaj kolejny, drugi taki magazyn jak ten tutaj. No właśnie ten. Tutaj jeszcze tak poza nagrywaniem bodajże ten kontener przestawiłem, żeby tu się dało przejść i płot dorobić. A prawdopodobnie w następnym odcinku zajmiemy się dowalaniem tej przystani tutaj. Tutaj jakieś budynki zrobimy, takie tawerny, jakieś domki tych dla żeglarzy, coś w ten deseń. O, i trzeba będzie chyba ten domek tutaj wykończyć, ostatni domek. Tu jeszcze myślę się jakieś domki dobuduję. A ja was żegnam. Dziękuję wam za odcinek. Będzie jeszcze jeden timelapsik z budowy tego tam silosa i tych magazynów, dokończenia tamtych dwóch magazynów.
Taki nietypowy odcinek, że jeszcze jeden timelapse po zakończeniu już oficjalnym. Trzeba troszkę, wiecie, nietypowo zadziałać. Też zamierzam wrócić troszkę do nagrywania tego hardcora. Tak więc, no co, ja wam bardzo dziękuję za odcinek. Jeszcze zobaczycie tylko tego jednego timelapse'a. No i cześć!